Zacząłem sama a przede mną cały świat Tam poznałem ludzi, którzy zostali do końca Wtedy nie wiedziałem, że gdy minie czas Z tymi łobuzami właśnie tu powstanie wioska Pierwsze diamenty i mój pierwszy domek Pamiętam do dziś moją pierwszą zbroję. Wojan mi podał ręka, więc za nim stoję To dzięki tobie Dziś mam bana, mam bana Może skończy się do rana. Zratowałem kiesię od lawy Poddam ci ostatni totem, jeśli cokolwiek z tego się wydarzy Jeśli zepsuje się kilo, to zamontujemy wieszki nie dynamit Nawet jeśli nubek powie, że jesteśmy te To nadal go lubi i nadal go kocham jak brata To moja rodzina I za nim murem, nawet jeśli wyłapię pana To moja rodzina Nie możemy tylu brać, nie zapomniałem o kraty Każdy tu jest wyjątkowy i jakiś, ja umiem tego wyrazić jak bardzo Jak mi brakuje tych chwil, nie mogę tak dłużej żyć Chciałbym wrócić na serwer, najlepiej jeszcze dziś Heroprena się nie boję, haker nie znaczy nic Wiem, że podłożyłem woją tobie TNT pod chatę, ale się naprawię Dajcie tylko mi wbić Dziś mam bana, mam bana, może skończy się do rana Mam bana, miałem emerady do wydania Mam bana, mam może skończy się do rana Chodzę serwer, on nie odpowiada Mam bana, mam bana, może skończy się do rana Mam Czuję się opętany haker wchodzi mi do głowy Gdy zasypiam on, w rogu pokoju stoi A Przecież mówiłem zawsze, że Paweł się nie boi Czuję się opętany, chyba czuję się chory Mam pozbawione życia, całkowicie białe oczy Nie poznaję się czy to jestem ja Teraz słyszę głosy Teraz żyję tylko w nocy Teraz jestem tym, co kiedyś budziło zaś i spale całe miasto się ja nie potrzebuję nikogo Mam nadzieję, że animacja się podobała, a nowa piosenka Zielone 4 już 14 grudnia. Do zobaczenia!